Witaj. Zajmij wygodną i komfortową i ciepłą pozycję. Znajdź tym samym czas i chwilę dla siebie, aby spotkać się ze sobą. I w momencie gotowości przymknij delikatnie powieki. Sprawdź, czy nie zaciskasz szczęki, czy twoja twarz jest rozluźniona, czy możesz puścić napięcie z barków i puścić napięcie z całego ciała, by móc w lekkości i swobodzie zajrzeć teraz do siebie. Na początek zaobserwuj, jak się masz, jak się czujesz, jak się ma twoje ciało, jak ty się masz tam w środku. Zwróć także uwagę na swój oddech, jaki dzisiaj jest, jaki teraz w tym momencie jest. Możesz zwrócić uwagę na głębokość oddechu, rytm, prześledzić drogę oddechu lub ruchy ciała podczas wdechu i wydechu. Daj sobie czas, nie spiesz się. Oddech potrafi nam bardzo wiele powiedzieć o nas, o danym momencie.
Więc bądź otwarta, otwarty na wszelkie znaki, nawet te najbardziej subtelne. A teraz przejdź do oddechu trójfazowego, przeponowego, aby przypomnieć ciału prawidłowy wzorzec oddechowy. I tym samym wdech delikatnie pogłębiasz i wydłużasz, kierując go do brzucha. Następnie ten sam wdech wypełnia klatkę piersiową i rozszerza żebra na 360 stopni i delikatnie unosi górną część klatki piersiowej. Wydech jest długi, spokojny, relaksujący. Brzuch opada w dół, mięśnie międzyżebrowe się relaksują, żebra się zamykają i klatka piersiowa wraca do neutralnej pozycji. Wykonaj 10 takich oddechów, czując, jak z każdym kolejnym wydechem twoje ciało jest coraz bardziej zrelaksowane. Jak z każdym kolejnym wdechem jest bardziej dotlenione i odżywione.
Oddychaj w swoim rytmie, w swoim tempie. Tak jak dzisiaj czujesz. Niech oddech będzie pełen i niech będzie w komforcie dla ciebie. Przy wydechu rozluźniaj całe ciało. A teraz, gdziekolwiek jesteś, wróć do naturalnego oddechu, takiego, którego nie pogłębiasz, nie kontrolujesz. Pozwól mu wrócić do spontaniczności i poobserwuj. Teraz jest ten moment, w którym jesteś sam na sam ze swoimi myślami, odczuciami, doznaniami, przemyśleniami i wszystkim tym, co do ciebie przychodzi. I starając się być w tym stanie relaksu i otwartej świadomości, postaraj się nie zagłębiać w swoje myśli, nie podążać za nimi, nie wdawać się w interakcje. Po prostu obserwuj, jak myśli pojawiają się i znikają.
A każdy moment, w którym zauważysz, że złapałaś, złapałeś się jakiejś myśli, uznaj jako sukces. Wow, super. Zauważyłam, zauważyłem to. Puszczam to. I wracam. Wracam do obserwacji. I tak się będzie działo wielokrotnie. I to jest właśnie medytacja. Nauka odpuszczania, puszczania, przyczepiania się do jakichś myśli, emocji, zdarzenia. Daj sobie teraz jeszcze czas i chwilę na dalszą obserwację.
I możesz pozostać w tym stanie obserwacji tak długo, jak tego chcesz i potrzebujesz. I po prostu w momencie gotowości, bez pośpiechu, poruszyć delikatnie ciałem i otworzyć powieki. Nie zapomnij podziękować sobie za ten czas. Dziękuję.